Amen, czyli coś, ktoś, coś na przykład na koniec, ale amen to też można się pogniewać na amen, czyli na przykład człowiek może być zły, to znaczy, że może się pogniewać na amen, czyli na przykład nie rozmawiać na amen po prostu na koniec. No, przecież się pogniewasz i nie rozmawiasz nigdy z tą osobą, ale czy amen to również, bo jest amen w pacierzu, amen na amen w ogóle, że się można pogniewać, ale co to znaczy amen? Amen to znaczy koniec pewnej sytuacji. Czy na przykład jak kończymy zdanie, to mówimy też amen. Tak w żartach, ale czy amen to jest coś właściwego? Amen to jest kropka. W jakimś zdaniu można powiedzieć amen. Na amen się można pogniewać, na amen się można pokłócić i na amen nie rozmawiać. Co to według was amen jest? Subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie.